Siemanko, z tej strony Mefju i witam was w moim kolejnym filmiku. Dzisiaj nieco inny odcinek, bo dzisiaj porozmawiamy sobie o moim nowym sprzęcie, o prezencie i nie będzie tylko o CS-ie. A więc dzisiejszy film powstał, ponieważ firma Zotac postanowiła jako prezent przedświąteczny podarować mi kartę graficzną z nowej serii Nvidia RTX 3000, a tak dokładnie to 3070. I pełna nazwa karty to jest Zotac GeForce RTX 3070 Twin Edge wersja OC i 8 GB pamięci GDDR6. Specyfikację zaraz tam będzie, a też macie ją w linku w opisie i też w opisie macie giveaway Zotaca, o którym powiem więcej na końcu filmu. Natomiast tutaj wyjdzie ultra profesjonalne sceny unboxingu, prezentację karty wizualną, no ale no tak wiecie, tylko żebyście mi uwierzyli, że faktycznie tą kartę mam. <laughs> No, mimo że karta jest bardzo ładna, to dla mnie oczywiście liczy się to, co mi da.
Co ty mi dasz?
No i właśnie, żeby przetestować to, co mi da, to zostałem poproszony o zagranie w nowego koda Black Ops Cold War i powiem szczerze, bardzo dobrze, że tak się stało. Dlaczego? Bo w CS-ie FPS-y zależą głównie od procesora i o wynikach w CS-ie też będzie w dalszej części filmu. Natomiast Cold War nie dość, że wygląda naprawdę bardzo ładnie, to w dodatku ma tyle opcji, nie tylko graficznych, generalnie możliwości ustawień, że byłem naprawdę mega zaskoczony i w tym oczywiście ten kod wspiera technologię Ray Tracing oraz DLSS, które za chwilę też Wam zaprezentuję w akcji i wytłumaczę i których w CS-ie no nie mógłbym pokazać, bo po prostu nie można ich używać w CS-ie, tak? CS nie wspiera jeszcze, aczkolwiek być może i też Nvidia Reflex też kod wspiera, a CS nie wspiera. No do tego wszystkiego mogłem sobie generalnie też pograć po prostu deathmatcha w tym kodzie, więc fajnie sobie jest pograć w jakąś nową gierkę. Wbiłem w kilka dni 40 chyba 5, coś takiego level, więc no trochę jednak już tam postrzelałem, troszkę tą gierkę ogarnąłem, mimo że jeszcze mam dużo do nauczenia. I mimo że ten kod mnie czasami tak wkurzał, to jednak wiecie, no fajnie jest sobie pograć nowego FPS-a i mimo tego się bawiłem całkiem dobrze i w sumie dalej się bawię. Gra się zaczyna tak dopiero od 38 levela, tak mi się przynajmniej zdaje, kiedy się odblokowuje perk Ninja. To jest trochę żałosne z tymi krokami, no ale o tym może później sobie powiem, jeśli starczy czasu, bo tutaj mógłbym naprawdę zrobić recenzję koda i co o całej grze sądzę i tak dalej, a jednak to ma być raczej film o karcie graficznej. W ogóle karta graficzna została zamontowana do mojego starego PC w miejsce mojej 1070 i pracuje ciągle razem z moim prockiem 6700K podkręconym do 4,4 GHz i właśnie zalecana moc zasilacza do tej karty to było 650 W, czyli tyle, ile właśnie mam obecny zasilacz, więc mogłem sobie pozwolić na montaż właśnie w starym PC póki co i no generalnie sam montaż był całkiem prosty, ale się mimo wszystko jednak namęczyłem z wpinaniem tych pinów zasilających, bo ciężko było się tam dostać do paluchami do takiej jak już parę, no ale generalnie to było proste. Karta w ogóle jest mniejsza od mojej starej 1070, co mnie tak troszkę zdziwiło i generalnie póki co to ta 3080 będzie sobie siedziała w tym starym PC, ale niedługo nadejdzie właśnie czas na kupno nowego PC-ta i wtedy dopiero będziemy mogli poznać jej prawdziwą moc i potęgę, bo obecnie generalnie większość gier jest bottleneckowana przez mój procesor, który nie jest zły, ale po prostu już, no wiecie, to już nie jest ten czas, on już też ma z 5-6 lat, może nie 6, ale z 5 lat chyba już ma.
No ale mimo tego myślę, że naprawdę dobre FPS-y osiągnęła w tym kodzie. Generalnie pokażę Wam zaraz trochę fragów i killstreaków, ale najpierw Wam pokazuję urywki z kampanii, gdzie grałem na wszystkich ustawieniach wymaksowanych i w większości sytuacji miałem 60-70 FPS-ów, a też chyba w części z tych urywków, albo nawet w dużej części nie miałem włączonego DLSS akurat, o którym zaraz jeszcze powiem i o reszcie tych technologii. I też fajnym wyznacznikiem w rogu ekranu są statystyki opóźnienia karty i procka, które pokazują, który z tych dwóch podzespołów ma ciężej w danej sytuacji. Ja oczywiście dałem karcie totalny luz, jak grałem multiplayera i po prostu poustawiałem wszystko na średnio i na nisko. Nawet niektóre czy na najniższe rzeczy, na najniższe ustawienia, że po prostu wcisnąć jak najwięcej FPS-ów, bo przecież mam monitor 240 Hz i tych FPS-ów było mniej więcej 150, więc jak na taką grę to myślę, że to jest zdecydowanie przyjemny wynik. I nawet tam na multi ewidentnie opóźnienie procesora było zdecydowanie wyższe niż opóźnienie karty, bo chciałem po prostu mieć tyle FPS-ów, na ile pozwoli procesor i ustawieniami po prostu nie ograniczać jakby karty, tego żeby mi po prostu dawała jak najwięcej. A temperatury, tak by the way, widzicie, że wynosiły maksymalnie 75 stopni przy maksymalnych ustawieniach. I w ogóle jeśli chodzi o multi, to grałem na początku te multi i dopiero potem grałem kampanię. I właśnie grając te multi nie zwracałem uwagi na te niezaładowane tekstury, które gdzieś tam być może pozauważacie w niektórych highlightach. Jak się okazało, to nie jest żadna funkcja optymalizacji FPS-ów, ani nie wiem, kwestia jakichś tam niskich ustawień, tylko po prostu problem koda z przydzielonym miejscem na pamięć wirtualną na dysku, bo ja mam mały SSD, a wiecie, kod zajmuje 110 GB, także ja to wygooglowałem i pierwsze rozwiązanie, które akurat znalazłem, okazało się, że problem został w 100% po prostu naprawiony, więc też rada dla każdej osoby, która natrafi na taki problem w innych grach, czy właśnie w tym kodzie, to nie jest wina waszej karty, czy whatever, czegokolwiek, po prostu sobie poszukajcie o Windows Page File, o pamięci wirtualnej, czy czymś takim, po prostu ustawcie większy limit zamiast tego takiego automatycznego, chociaż ja to teraz mam przez to 2 gigabajty miejsca na dysku wolnego, <laughs> także XD. Ok, to teraz pokrótce Wam opowiem o bajerach, które dostajecie w tym RTX-ie. Po pierwsze, oczywiście Ray Tracing. Tutaj macie, jak wyglądają ustawienia poszczególnych aspektów Ray Tracingu. I Ray Tracing to jest technologia, która, no powiem tak, wygląda niesamowicie. Światła, odbicia, generalnie <laughs> nie znam się, tak, ale po prostu widać gołym okiem, że gra wygląda po prostu niesamowicie i mi osobiście granie poniżej 100 FPS-ów, tam wiecie, takie liczby, które widzieliście w kampanii, absolutnie nie przeszkadzało i w innych grach tym bardziej by nie przeszkadzało, bo to jest FPS, to może jeszcze, ale tak jak mówię, fajnie mi się gra, więc do takich celów właśnie jakichś singlów i tak dalej, absolutnie warto jest włączyć ray tracingowe opcje, mimo że zżerają jednak one trochę zasobów. No i tyle, tak? Drugim z takich bajerów, który być może Was bardziej zainteresuje, jest DLSS 2.0, czyli to jest Deep Learning Super Sampling i mówiąc dla Was po prostu w skrócie, ta technologia daje Wam po prostu więcej FPS-ów przy zachowaniu takiej samej jakości obrazu. I tutaj macie bardzo ładne porównanie, które musiałem zrobić na pustym serwerze, żeby to było ładnie widać. Najpierw macie DLSS wyłączone, I jest mniej więcej 95 FPS-ów. Potem DLSS dałem na opcję jakość, czyli tą najlepiej wyglądającą z wszystkich opcji DLSS i jest mniej więcej 105 FPS-ów w tym miejscu. I ja osobiście nie widzę żadnej różnicy jakby w wyglądzie gry przy ustawieniu tej opcji, a po prostu FPS-ów jest więcej, magia. No i następnie macie kolejne porównanie, ustawiłem DLSS na najniższą z tych kilku opcji wszystkich, czyli chyba ultra wydajność i tutaj jest już 115 FPS-ów. Przy lepszym procku różnica mogłaby być jeszcze większa, przypuszczam. I też warto zauważyć, że właśnie przy tej najbardziej wydajnościowej opcji obraz jest faktycznie bardziej zamazany, tak? Nie wiem, czy nie opłacałoby się zamiast na przykład tego dać niższą rozdziałkę i ten DLSS ustawić na ten najlepszy preset. Tak czy siak ewidentnie widzicie, że opcja się naprawdę przydaje i tam sami możecie sobie jakieś benchmarki posprawdzać. Natomiast trzecim gadżetem, trzecią technologią jest Nvidia Reflex i tutaj już ciężko mi to jakoś zaprezentować, natomiast wytłumaczę tylko teorię, tak? Nvidia Reflex generalnie pozwala ominąć opóźnienie związane z prerenderingiem klatek. To nie jest taki, wiecie, film, żeby to wszystko tutaj móc wytłumaczyć. Natomiast efekt końcowy jest taki, że ta technologia po prostu zmniejsza opóźnienie sprzętowe, które też istnieje, tak? Nie tylko jakieś tam opóźnienie, że tam macie monitor 1 milisekunda, że tam macie, nie wiem, 50 pingu, dodatkowo jeszcze dochodzi opóźnienie sprzętowe i to też są milisekundy. Więc to jest naprawdę mega sprawa i minus jest taki, że trzeba po prostu grać w gry, które tą Nvidia Reflex, tą technologię wspierają. I generalnie jest ich całkiem dużo i większość nowych gier będzie na tym powstawać. Teraz z takich na przykład popularnych to mogę między innymi wymienić Valoranta, Fortnite'a, Warzone, ten właśnie mój Call of Duty Cold War, bo widzieliście, że tam ustawione. Natomiast nie ma tego niestety jeszcze w CS-ie, nie? Więc to jest szkoda. Więc tak to wszystko generalnie wygląda. Z karty jestem bardzo zadowolony, ale nie tak bardzo, jak będę zadowolony po upgrade'ie całego PC-ta, który w najbliższych miesiącach planuję zrobić. I teraz sobie jeszcze porozmawiamy właśnie o tym CS-ie. Tutaj macie benchmarki pokazane i generalnie nawet na starej karcie graficznej zmienianie rozdzielczości z jakiegoś tam 1024 na Full HD, czyli naprawdę duże, no praktycznie, naprawdę duża zmiana, praktycznie to nie miało żadnego wpływu na FPS-y, więc wyobraźcie sobie, jak bardzo CSGO jest durne pod tym względem. I przed zamontowaniem karty właśnie miałem tylko taką bardzo nieśmiałą nadzieję, że może chociaż o te kilkanaście FPS-ów będzie lepiej. No i owszem, jest około o 10 FPS-ów więcej, ale to tylko na Full HD, a na 1024 te benchmarki wychodziły no mniej więcej tam w granicy błędu pomiarowego, tak? Mniej więcej tak samo, więc wydaje mi się, że FPS-y podczas meczu są natomiast stabilniejsze troszkę, ale ciężko mi się było temu przyglądać, wiecie, tak poza benchmarkami podczas gry. Natomiast po zamontowaniu nowej karty generalnie obraz w CS-ie wygląda o wiele inaczej. Już to wspominałem na poprzednich filmikach i też sami to pewnie zauważyliście gołym okiem. Ja nie wiem, jak to generalnie określić, bo to nie jest po prostu tak, że obraz jest jakby bardziej wyostrzony, Bo to nie jest samo jakby wyostrzenie, ale po prostu obraz jest taki jakby lepszy, jakby bardziej klarowny. Ciężko mi jest to opisać, ale generalnie na pewno wygląda o wiele lepiej. Być może to jest kwestia sterowniku, być może to jest kwestia samej karty i technologii w tej karcie. Być może i tego, i tego, tego nie wiem. Natomiast nie mam żadnej rewolucji w CS-ie, ale tak jak mówię, bez nowego procka nie można było się spodziewać rewolucji, tak? Na pewno liczę bardzo, że Valve kiedyś w ogóle zintegruje tą technologię Nvidia Reflex w CS-ie, bo ona naprawdę idealnie by pasowała do CS-a, tak, do takiego mocarnego, sportowego tytułu i no, musi po prostu w tym być, ale zobaczymy, jak to będzie z tym Valve. Dobra, myślę, że to było tyle już tej recenzji. Powiem na koniec w skrócie jeszcze raz, Dankeschön Zotac. W ogóle przysłali mi razem z kartą różne dziwne gadżety. Jeden z tych gadżetów mogliście obejrzeć na przykład na poprzednim filmie. No ale właśnie oprócz gadżetów, które mi dali, to mają do rozdania różne inne gadżety, takie jak koszulki. Tutaj czytam teraz koszulki, ładowarki bezprzewodowe, czapki, smycze oraz 10 kluczy do Cyberpunka i 5 kluczy do koda tego mojego. Więc giveaway się odbywa na stronie Zotaca, tam też macie szczegóły, link macie w opisie i w opisie macie też link do mojej karty, więc to było tyle. Jeśli spodobało Wam się moje kaleczenie skilla w kodzie i recenzja karty, to zostawcie łapkę w górę. Możecie mi też dać znać, czy chcecie jakieś filmiki z tego koda. Kodu przypuszczam, że jakby nie za dużo osób ma jakikolwiek hype, żeby oglądać tego filmiki. Ale jeśli chcielibyście jakiś jeden, to dajcie mi znać, to mogę rozważyć, bo wiem, że ludzie pewnie nawet tego nie obejrzą, jeśli wstawię kolejny i tak dalej. No ale zobaczymy, może kogoś tam to zainteresuje. Nie odrzucam, ale na pewno nie macie się o co martwić, tak? Nie mam zamiaru tu zmieniać kontentu, <laughs> dalej sobie będę grał w CS na tym kanale i to się nie zmieni. Dobra, już nie przedłużam. Do zobaczenia w kolejnych filmikach. Dziękuję za oglądanie, no i na razie.